W czerwcu głosami radnych Prawa i Sprawiedliwości Radosław Witkowski nie otrzymał absolutorium za wykonanie budżetu miasta w ubiegłym roku. I to mimo pozytywnej opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej. PiS głosował przeciwko udzieleniu absolutorium, wskazując, że prezydent nie dopilnował wykonania kilku kluczowych dla miasta inwestycji. Nad uchwałą Rady dwudziestego drugiego lipca obradowało Kolegium R I O w Warszawie.
Regionalna Izba Obrachunkowa uchyliła tę uchwałę, wskazując, że Rada, Miejs- Rada Miejska dopuściła się istotnego naruszenia przepisów ustawy o samorządzie gminnym.
W uzasadnieniu decyzji R I O czytamy między innymi, że radni przez cały rok byli informowani o zmianach w budżecie i głosowali za przesunięciami w wydatkach miasta. Prezydent podkreślił, że po przeczytaniu uzasadnienia R I O nasuwają mu się konkretne wnioski.
Radni Rady Miejskiej winni byli wskazać konkretne, merytoryczne przesłanki do tego, że ten budżet nie został w sposób prawidłowo wykonany.
Po decyzji R I O radni mają dwa wyjścia. Albo podjąć nową uchwałę absolutoryjną, albo zaskarżyć uchwałę R I O do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego.
Mam nadzieję, że radni Rady Miejskiej jak najszybciej, jak najszybciej spotkają się w sprawie absolutorium. Taki stan rzeczy nie może trwać długo. Radni są zobowiązani do tego, aby usunąć naruszenie przepisów o samorządzie gminnym.
Jak wyjaśnił nam Witold Kaczkowski, koordynator Radomskiego Zespołu Regionalnej Izby Obrachunkowej, po decyzji R I O Radosław Witkowski ma czyste konto. Nawet jeśli za rok nie otrzyma absolutorium, nie będzie to skutkowało ogłoszeniem referendum w sprawie jego odwołania. Decyzja R I O nie ma nic wspólnego z wotum zaufania dla prezydenta. Nie zmienia tego, że w czerwcu Witkowski nie otrzymał od radnych wotum zaufania. Jeżeli stanie się tak ponownie, Rada będzie miała możliwość ogłoszenia referendum w sprawie odwołania prezydenta.